Cześć, z tej strony Seba, witam Was w kolejnym odcinku mojego vloga. Kręcę go dzisiaj tak troszkę spontanicznie, będąc w robocie, a nazbierało się parę punktów, które chciałbym rozładować i się z Wami nimi podzielić. Pierwsza sprawa to przede wszystkim chciałbym podziękować w imieniu swoim i Arka z grupy Kamerowani, że głosowaliście na nas w ramach konkursu Niegrzeczni 2016. Dzięki Wam udało nam się zdobyć jedną ze statuetek, za co Wam bardzo, ale to bardzo dziękujemy. Pytacie się mnie, jak wyglądają postępy z teledyskiem grupy Kamerowani, który mieliśmy okazję kręcić w Warszawie. Otóż już śmiem troszkę wyjaśnić. Teledysk jest w ostatniej fazie, a wszystko to tak się troszeczkę przeciągnęło, ponieważ zmieniałem robotę i musiałem tutaj pewien egzamin zdać. Już egzamin zaliczony, więc wróciłem, że tak powiem, do montażu i miejmy nadzieję, że do końca tego roku uda się to wszystko zakończyć. Jest to oczywiście informacja nieoficjalna, więc trzymajcie kciuki, żeby była oficjalną, bo bardzo chciałbym to zrobić i z Arkiem jeszcze zrobić premierę w tym roku, bo naprawdę zapowiada się całkiem fajna, fajna sprawa. Kolejną sprawą jest fakt, że kilka dni temu nawiązałem kontakt z autorem serwisu Polskie Drogi. Z tego miejsca chciałbym go serdecznie pozdrowić. Tak, niektórzy dobrze myślą, moje materiały tam też zostały posłane, nie będę w tej chwili wyjawiał, które. Może będziecie na tyle kumaci, że sami zgadniecie. A póki co zapraszam Was do oglądania tamtego kanału. Link macie tutaj w komentarzu i w podpisie na dole. No ale wracając do kanału, na tym kanale też będą się pojawiały niedługo kolejne produkcje, bo w związku z tym, co mówiłem odnośnie egzaminu i tak dalej, pewne sprawy zostały odetkane, więc automatycznie zyskałem nieco możliwości przerobowych, co postaram się przekuć tutaj na ten kanał i na kanał kamerowanych, w zależności od tego, który projekt w danym momencie będziemy produkować. Jakby to powiedzieć, to tyle na tę chwilę. Pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego razu. Cześć.